Medytacja ma długą historię i od tysięcy lat jest praktykowana w różnych kulturach na całym świecie. Medytacja przynosi wiele korzyści, takich jak redukcja stresu, poprawia zdrowia psychicznego czy lepsza kontrola emocji. A gdy prowadzi się swoją firmę i ma się na wychowaniu dwójkę małych dzieci, to poprawa tych rzeczy myślę, że miałaby bardzo pozytywne skutki. Dlatego właśnie zacząłem szukać jakichś takich rzeczy, które pomogłyby mi uzyskać w jakiś sposób ten spokój. Stąd pomysł medytacji. Więc od dziś przez najbliższe 30 dni będę medytować 10 minut dziennie. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak się medytuje. Widziałem tylko filmiki, jak ludzie siedzą z nogami złączonymi z rękoma w jakiejś takiej pozycji. Na początku spróbuję sam. Zobaczę, czy mi się uda. Nawet nie wiem, co ma mi się udać. A potem wrócę do internetu i poszukam jakichś podpowiedzi. No dobra. <laughs> Zaczynamy. Nogi, tak. 16:03. Ręce. Coś z palcami? Tak, tak. 10 minut. Dobra, skup się. Co mam zrobić z rękoma? W dół, w górę? Nie wiem. Aha. O! No dobra. Nie myśl, nie myśl, nie myśl. Słyszę, jak jakaś mucha lata. Nie myśl o tym, że mucha lata. Nie ma muchy. Nie ma muchy. Cały czas ją słyszę. No dobra. Chyba już. 16:04. <laughs> Nie idzie mi. Okej. Jak medytować? Usiądź lub połóż się, ustaw limit czasu, zwróć uwagę na swoje ciało, poczuj swój oddech, zauważ wędrówki swoich myśli, bądź wyrozumiały dla wędrującego umysłu, zakończ ze spokojem i życzliwością, podejmij świadomy wysiłek, aby skupić się na chwili obecnej bez osądzania jej. Co? Najlepiej zacząć od krótkich 5-10 minutowych medytacji, stopniowo wydłużając czas trwania do 30 minut. Moim zdaniem 15-20 minut dziennie w zupełności wystarczy, aby odczuć korzystny wpływ medytacji. Ważna jest systematyczność. Zazwyczaj medytowałem w domu, jeżeli w ogóle można nazwać to medytacją. Próbowałem medytować w domu. No i będąc z wami zupełnie szczerym, ani razu nie udało mi się osiągnąć tego stanu medytacji. Zawsze myślami byłem gdzie indziej, że trzeba zrobić zakupy, ściąć drewno, napisać maila do klienta, o czym będzie ten e-mail, wstawić pranie, pojechać autem na przegląd i potem pomyślałem, że może właśnie na tym polega medytacja, że sobie siedzisz i myślisz o rzeczach, które musisz załatwić w spokojny sposób.
W domowym albo leśnym zaciszu.
Okej, tu muszę przerwać na chwilę, bo wczoraj wydaje mi się, że wydarzył się punkt zwrotny w całej mojej medytacji. Przyjechałem do lasu, żeby medytować i zapomniałem czapki. Strasznie źle się z tym czuję. Wczoraj miałem strasznie trudne rozmowy z klientami, plus montażowo no nic mi nie wychodziło. Wiadomo, bywają takie dni. I dodatkowo moi synowie też nie pomagali, ponieważ ciągle się kłócili i oj wszystko bili. No, był bardzo zły dzień. I miałem iść się umyć, położyć spać, bo naprawdę miałem dosyć tego dnia. I pierwszy raz miałem odpuścić moją codzienną medytację. Ale tyle rzeczy już w swoim życiu odpuszczałem, że pomyślałem sobie, że nie. Nie tym razem. Do tej pory wszystkie swoje medytacje starałem się nagrywać, choć nie wiem do końca po co, bo nic z tego nie wynikało. I wczoraj też nagrałem, ale już tak bardziej od niechcenia, dlatego jest gorsze światło i kadr. I szczerze mówiąc nie wiem, czy to, że wczoraj byłem taki zmęczony całym dniem, spowodowało, że pierwszy raz, odkąd zacząłem swoją codzienną medytację, pierwszy raz naprawdę coś poczułem. <laughs> Wiem, że to strasznie dziwnie zabrzmiało, ale naprawdę potrafiłem się wyłączyć. Albo po prostu zasnąłem. W każdym razie po przebudzeniu się poczułem się 100 razy lepiej. Nie czułem już tej złości całego dnia i takiego zmęczenia. Także pomogło. Więc przyjechałem sobie dzisiaj do tego lasku, który jest niedaleko mnie, żeby sprawdzić, czy udało mi się opanować potęgę, jaką jest medytacja.
No nie, nie udało mi się. Ale nie byłem już na siebie jakoś zły, tak jak wcześniej, że mi nie wychodzi. Bo myślę, że po tym dniu zdałem sobie sprawę, o co chodzi w mojej medytacji, że każdy ma inną. I dzisiaj, w ostatni dzień mojego wyzwania, 30-dniowego wyzwania codziennej medytacji, mogłoby się wydawać, że tak naprawdę, że nie udało mi się osiągnąć przeze mnie wyznaczonego celu, czyli codziennej medytacji po 10 minut mniej więcej. Ale to nieprawda. Bo to, że tylko raz udała mi się taka książkowa medytacja, to nie znaczy, że to, że próbowałem codziennie siedzieć przez 10 minut w domowych czy innych warunkach i próbować tej medytacji, to nie znaczy, że mi się to nie udało, bo ja czuję się zupełnie inaczej. Słońce wyszło, trzeba ściemnić trochę. Przede wszystkim udało mi się być systematycznym, coś co było moją największą bolączką, co bardzo często poddawałem się przy jakimkolwiek innym projekcie. Teraz faktycznie przez te 30 dni dzień w dzień siadałem i próbowałem medytować. Pomimo tego, że raz byłem bliski temu, żeby odpuścić, to mimo wszystko zrobiłem to. I wtedy właśnie to się najbardziej opłaciło. Na pewno będę dalej to kontynuował. Nie wiem, czy codziennie, spróbuję, pomimo tego, że już tak naprawdę nie muszę, bo moje wyzwanie minęło. Ale jestem ciekaw, czy im dalej w lazu, tym będzie lepiej. I na pewno, jeżeli będzie sens zrobienia o tym filmiku, to wrócę z tym do was i opowiem... Dzięki. I opowiem swoje dalsze przygody z medytacją. A tymczasem idę w ostatni dzień pomedytować razem z pociągami.